Witajcie kochani. Dziś pokażę Wam następną perełkę Donnersmarcków. To jest pałac w Nakle Śląskim. Budowę pałacu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku rozpoczął hrabia Hugo von Donnersmarck. Prawdopodobnie w miejscu jeszcze starszego dworu. Budowę ukończono, ukończył jego syn Łazarz czwarty, który zamieszkał w tym pałacu jeszcze za życia swojego ojca. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym rozbudowano rezydencję i podwyższoną, podwyższono wieżę. Była to wówczas jedna z głównych siedzib bytomsko-siemianowickiej linii Donnersmarcków. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku pałac odziedziczył Łazarz piąty. Po drugiej wojnie światowej umieszczono w nim szkołę rolniczą. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego była tu ga-, galeria Barwy Śląskiej. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego wnętrza obiektu zostały wyremontowane. Od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego działa tu Centrum Kultury Śląskiej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wyremontowano wieżę, a w dwa tysiące dwudziestym drugim bramy do parku. Wokół pałacu jest przepiękny park krajoz-, krajobrazowy zaprojektowany przez Petera Josepha Lenke z zabytkowym starodrzewiem, trzema bramami i budynkami gospodarczymi. Pałac z parkiem jest wpisany do rejestru zabytków. Do środka można wejść, można wykupić bilety, można zwiedzać z, z przewodnikiem lub bez. Cena nie jest wygórowana, bo z tego co czytałem to jest siedem złotych za bilet normalny. Z przewodnikiem jest, y, chyba pięćdziesiąt, ale jest możliwość, y, jakiegoś tam przewodnika elekt-, elektronicznego. Także takie perełki się uchowały. Ja pamiętam, jak tutaj za dziecka przejeżdżałem, jak była ta szkoła rolnicza, to to było dosyć, można powiedzieć, zdewastowane. Ale teraz w środku jest podobno przepięknie. Sam w środku jeszcze nie byłem.
No ale tego też wam wszystkiego pokazywać nie będę, bo kto chce zobaczyć na własne oczy, to musi tu przyjechać. Tam jest jedna z, z głównych bram. I taki to dzisiaj krótki filmik. Do następnego, kochani.